Dzień dobry, cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dziś druga część Q and A i teraz postaram się ogarnąć te pytania, bo naprawdę mam je tak mega, mega rozrzucone, dlatego że już na część Wam odpowiadałam razem z Mateuszem. Po prostu dodałam sobie pytania, które Wy, doda- wy mi zadawałyście. Dałam też Mateuszowi, żeby mógł się wypowiedzieć i, i odpowiedzi. Mam nadzieję, że się Wam podobało i startujemy, żeby nie przedłużać. Przedłużać. Dobra, okej, przedłużać też by się przydał, ale przedłużać. Um, odpowiadałam z Mateuszem na pytanie, jak wyobrażasz sobie swoje życie za dziesięć lat i jeszcze raz się powtórzę, że bardzo ciężko jest odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że um, jak chciałabyś, żeby Twoje życie wyglądało? Bardziej bym wolała w tą, w tą stronę, jak chciałabym, żeby moje życie wyglądało, a nie jak sobie wyobrażam, bo powiem Wam, że mega ciężko jest sobie wyobrazić coś, na co tak naprawdę w większej mierze nie mamy wpływu, bo tak naprawdę wiecie, jakie jest życie. Życie pisze swoje scenariusze. Ja mam takie wrażenie i często powtarzałam to, pamiętam jak byłam ma- mała, młoda. Nie to, żebym była teraz stara, ale wiecie, młodsza, że um, życie to tak naprawdę jest gra, a my jesteśmy w tej grze pionkami. E, I myślę, że to jest dobre, dobre określenie, ale absolutnie nie mam tutaj jakiegoś takiego negatywnego. Um, nie chcę po prostu mówić, że to jest coś, coś negatywnego, po prostu mam takie wrażenie, że życie pisze samo scenariusze, a my, wiecie, gdzieś tam się dopasowujemy do tego, co się tam um, dzieje, więc myślę, że no nie ma co sobie wyobrażać, jeżeli chcemy, żeby nasze życie w jakiś sposób wyglądało, to po prostu wygląda, żeby nasze życie w jakiś sposób wyglądało, to żeby dążyć do tego, ale no myślę, że ja sobie nie wyobrażam, po prostu nie wiem, co będzie za dziesięć lat. A chciałabym, chciałabym, żeby moja rodzina była zdrowa przede wszystkim, żebyśmy byli dalej razem, żeby żadnego z nas nie zabrakło, żebyśmy po prostu mieli fajną pracę, żebyśmy byli spełnieni, i ja i Mateusz, i żeby nasze dzieci były szczęśliwe, zadowolone. No, myślę, że tak, najważniejsze, żebyśmy byli razem. Jakie są różnice w, w Twoim wychowaniu Aleksa i Ignasia? E, wiecie co? Mm, jakie są różnice? Ja ogólnie mm, wydaje mi się, że jestem osobą taką zdyscyplinowaną, e, osobą, która gdzieś, em, nie chcę powiedzieć, że konsekwentną, bo myślę, że do końca nie, ale raczej jestem taka, że uparcie dążę do jakiegoś tam celu i jeśli um, na coś nie pozwalam dziecku, to po prostu nie pozwalam i koniec, kropka. I nie ma czegoś takiego, że ktoś wpłynie na moją decyzję, bo to gdzieś tam jest w mojej głowie jakieś tam zasady i reguły i w ten sposób dążę. I myślę, że u Aleksa tak było i tak samo jest u Ignasia. Ktoś mi tutaj zarzucał, że ja mu na wszystko pozwalam, ale wiecie, no dwadzieścia pięć minut vloga to nie jest cały dzień i wy nie wiecie, jak ja tutaj z nimi funkcjonuję i na pewne rzeczy tak pozwalam Ignasiowi, ale to są rzeczy, które gdzieś tam nie zaburzają <laughs> naszego życia, ale już teraz w tym momencie mm, pewne rzeczy są nie, nie wolno i nie ma po prostu to, że on płacze, wiecie, lamentuje i tak dalej. Nie, Ignasiu, nie wolno i tłumaczę mu, dlaczego nie wolno. Część na pewno rozumie, <laughs> część na pewno nie rozumie. Ignaś, chodzi mi o Ignasia, ale myślę, że myślę, że to przynosi efekty.
Tłumaczenie, mówienie do dziecka, nie powiedzenie nie i koniec, tylko tłumaczenie, powiedzenie dlaczego jest tak, a nie inaczej i na pewno to za którymś razem ta informacja dotrze. Ona dociera za każdym razem, ale dotrze tak, że dziecko zrozumie i myślę, że nie nazwałabym tego dyscypliną, bo nie lubię tego słowa, ale jakaś taka konsekwencja i po prostu jak coś sobie, wiecie, macie jakieś tam reguły, swoje zasady, to po prostu tak podążać i być im wiernym, a nie gdzieś tam, wiecie, a dobra, dzisiaj nie pozwolę, a jutro pozwolę, bo jestem zmęczona, niech sobie bierze i będzie święty spokój. Nie, jak nie można, to po prostu nie można. I u Aleksa miałam tak samo, myślę, że bardzo podobnie ich wychowuję, jeśli chodzi tutaj o ten wiek. No nie wiem, co będzie później, tak bo ciężko mi powiedzieć, bo Ignaś jest jeszcze mały, więc jeszcze dużo, dużo pole do popisu, ale myślę też, że, że z taką dużą świadomością, z dużo większą świadomością teraz wychowuję Ignasia i dużo bardziej, tak jakby głębiej wchodzę w pewne rzeczy, bo u Aleksa tak na pewno mi się zdarzyło częściej powiedzieć nie, nie wolno. Dlaczego? Bo nie. A czegoś takiego nie ma. Trzeba tłumaczyć. Staram się teraz, wiecie, właśnie do Ignasia tak i do Aleksa też. No wiadomo, że to jest duża różnica wiekowa, ale mimo wszystko, że wprowadzać to w dwie strony. Do małego i do dużego też. Ślicznie Pani w tym kolorze. Dziękuję. Czy planujesz powrót do pracy? Do mojej pracy, którą miałam? Nie. Czy w ogóle wrócę do jakiejś pracy? Nie wiem, kochani, co przyniesie życie. W planach, w głowie coś mam, ale póki co zajmuję się Ignasiem. Chcę poświęcić jemu całą siebie. Tyle, ile mogę, o może tak, z całej siebie, bo też mam drugie dziecko, <laughs> jest Mateusz, jest pies, więc trzeba się <laughs> jakoś dzielić, ale chodzi po prostu o to, że, że chcę być tu i teraz. Nie chcę być za rok, dwa, trzy, tylko chcę być tu i teraz i przeżyć to, co jest teraz, bo wiecie, często miałam tak i naprawdę ja się tego uczę, że myślałam o tym, Boże, co będzie za pół roku, a co będzie za rok, a co będzie za dwa lata i planowałam, planowałam na, na dalsze jakieś tam miesiące, lata mojego życia, a nie zajmowałam się tym, co jest teraz i ten czas mi tak strasznie uciekał, a teraz chcę, chcę z tego czasu czerpać jak najwięcej, bo kochani, słuchajcie, najważniejsze w życiu, w naszym życiu jest zdrowie i czas, bo czas biegnie, nie da się go zatrzymać, to samo jest ze zdrowiem. Jak stracimy zdrowie, to niestety je stracimy. Jak stracimy czas, który gdzieś tam coś się wydarzyło, to już tego nie odzyskamy, także ja czerpię z tego jak najwięcej. Dalej, kto jest starszy, ty czy twój mąż? Partner? Prawie mąż. Mateusz jest młodszy ode mnie, o dwa lata. Czy masz możliwość powrotu do pracy sprzed ciąży? Nie, nie mam możliwości i nawet jakbym miała, to bym nie chciała tam wrócić. Ze względu na system zmianowy, czyli pierwsza zmiana, druga zmiana, trzecia zmiana, tydzień wo- dwa dni wolne, po dwa dni pracowaliśmy, dwa dni pierwszej, dwa dni drugiej, dwa dni trzeciej, dwa dni wolne. I to mnie po prostu, o, strasznie mnie to wykończyło. Czy chciałabyś powiększyć swój kanał i zaczynając i zacząć na nim zarabiać duże pieniądze dzięki kontraktom i dużym mar- z dużymi markami takimi jak Andziaks? Chodzi tutaj o kanały, nie? Szusz, czy też inne duże kanały. Nie, w tym momencie nie. Wiedząc, co się dzieje na YouTubie, wiedząc, z czym się je większy kanał, czyli większy kanał równa się więcej ludzi, więcej hejtu i tak dalej, i tak dalej.
I wiecie co, w pewnych rzeczach, do pewnych rzeczy ja się nie nadaję, do pewnych rzeczy, w pewnych rzeczach ja nie potrafiłabym siebie odnaleźć, nie potrafiłabym, ja Wam wielokrotnie mówiłam, ja współpracowałam z, myślę, że jak na swój kanał, z dużą ilością sklepów kosmetycznych czy też ciuchowych i zawsze było to Wam powiedziane, zawsze była ta szczerość, nigdy nie było tak, że coś ukrywałam przed Wami, a jestem święcie przekonana i to mogę powiedzieć z czystym gdzieś tam sumieniem, że większe kanały no, z zupełnie innymi prawami się rządzą. Wiadomo, mają większy wpływ na współpracę, ale myślę, że nie każda współpraca jest taka w stu procentach czysta, a ja nie chcę w takie rzeczy wchodzić, mi wystarczy to, co mam. Po prostu, żebyście były tutaj, żebyście uczestniczyły w tym kanale, jakie współprace są. O, ostatnio dostałam paczkę od dziewczyn z Well Dressed Boutique, to Wam też pokazywałam we vlogu i też co jakiś czas, dla mnie to też są jakieś tam korzyści, ja też w ten sposób zarabiam, dostanę za darmo kosmetyki do przetestowania, czy też ciuchy i to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, więc ja w, w ten sposób korzystam z tego wszystkiego, dla Was nagrywam, spełniam się hobbystycznie, lubię to robić, więc no mi to po prostu wystarczy. Jest, jest za dużo tego wszystkiego, co się dzieje na dużych kanałach. Nie, nad tym trzeba mieć mega, mega dużą kontrolę i nie wiem, czy ja po prostu bym się w tym wszystkim odnalazła. Także niech zostanie jak jest. Śliczna jesteś. Dzięki. <laughs> Dalej, o tu było o Ignasiu, więc odpowiadaliśmy razem z Mateuszem. I jeszcze tylko do tego pytania, bo tutaj było, czy nie myślałaś, aby skonsultować zachowanie Ignasia z psychologiem? Ja nie wykluczam i nie mówię, bo tam nie, nie, nie sprecyzowaliśmy tego, nie mówię, że nigdy w życiu absolutnie nie ma takiej opcji, bo jeżeli coś złego będzie się działo, to oczywiście, że tak, ale myślę, że na tą chwilę nie ma sensu. Jakie jest Twoje zdanie na temat dzieci kontra elektronika? To odpowiadaliśmy. Teraz tak, ja mam pytanie kosmetyczne. Ulubiony podkład, puder, róż, bronzer, rozświetlacz na ten moment, czyli na ten moment odpowiadam, kochani. Tak sięgam do tej szuflady i końca nie ma. Słuchajcie, pokażę Wam cztery podkłady, które bardzo lubię używać. Na dzień, na dzień bardzo, bardzo lubię ten Eveline Art Scenic. Ja mam go w kolorze dwadzieścia trzy, ciepły beż, oraz fluid kryjący z Lirene, powrót na, do starych czasów, jeszcze za mojej młodości. Nie wiem, jak byłam nastolatką. dwadzieścia dwa naturalny, dzisiaj go mam akurat na buzi, fajne krycie. Oba te podkłady są naprawdę bardzo podobne i kosztują po prostu grosze, także Wam serdecznie polecam na takie, na taki dzienny makijaż, ale macie tutaj też fajne krycie. Następnie na wyjścia jakieś takie większe, jak potrzebuję fajnego krycia, żeby ładnie mi się podkład utrzymał i tak dalej, i tak dalej. A A Oxygen, Oxygen Cover i ja mam go w kolorze dwieście cztery i dwieście trzy. dwieście trzy bardziej Wam polecam, jeśli jesteście zbliżonej karnacji do mnie, bo ten dwieście cztery medium beige, beige niestety ciemnieje dziad na pomarańczowo, więc nie. E, może latem bardziej, jak będę opalona. No i Golden Rose Total Cover dwa w jednym Foundation and Concealer. E, też bardzo fajnie do zdjęć, do kamery. Uuu, ale mocno wieje, drzwi stukają, także uwaga. Mm, jakby trzasnęły, to się nie przestraszcie. E, także kochani, ten Wam polecam. Cztery takie Miał być jeden, <laughs> dobra, wyszło cztery. Tutaj jeszcze jest pytanie, podkład, puder. Na tą chwilę puder ten, yy, coś mi mówił, jak się to czyta, ale już zapomniałam. Ale ten, który ja dostałam, on jest brudny, ale jego się tak nie da za bardzo wyczyścić. Ale na tą chwilę ten puder, bo bardzo fajnie, bardzo fajnie daje mat, ale nie taki płaski. Ładnie utrzymuje to wszystko i fajnie naprawdę buzia wygląda. Ale też bardzo lubię te pudry z Lovely. O ten tutaj mam akurat H D, naprawdę są spoko. Teraz mamy co? U, mm, bronzer, rozświetlacz. To na tą chwilę mam, jeśli chodzi o rozświetlacz, to Natalie Beauty. Z jej paletki ten rozświetlacz tutaj, bo ten mi się wysypał. <laughs> Kontur to ten tutaj. No a takie przybrązowienie to jest Terracotta Powder od Golden Rose w numerze zero trzy. Ja Wam często pokazuję. Ignaś mnie usłyszał. W każdym razie tak, na ten moment tak to wygląda. Ja często Wam właśnie dokończyłam, pokazuję to we vlogach to. O kurde, znowu włączyłam te pytanie. Poczekajcie, moje kochane. Dobra. Co jest najtrudniejsze w byciu mamą? Wiecie co? Zdolność do robienia kilku rzeczy naraz, przy czym do niezapominania o sobie, do trzymania nerwów na wodzy, mimo tego, że jest jedno dziecko, drugie dziecko, pies, partner, jest jeszcze coś, co wy chcecie zrobić, jest, właśnie mówię, kilka rzeczy do zrobienia naraz i musicie podzielić to wszystko, tak żeby nie zapomnieć o nikim i jeszcze o sobie, bo to jest bardzo ważne. Myślę, że bardzo dużo mam zapomina o sobie i ja też często zapominam o sobie, często sobie o tym przypominam sama, wiecie, do siebie mówię, ale powiem Wam, że to nie jest, nie jest, nie jest łatwe, naprawdę nie jest łatwe nie zapomnieć o sobie w takim trybie życia, wiecie, domowym. Ktoś sobie pomyśli, muszę siedzieć teraz cicho, bo Ignaś. Wracając do tego, musiałam poczekać, aż odejdzie od drzwi. Um, właśnie najtrudniejsze jest to, żeby nie zapomnieć o sobie, o sobie jako kobiecie, bo myślę, że większość z nas zapomina. Po prostu jesteśmy mamami na sto procent i temu się oddajemy, a zapominamy, że jesteśmy też kobietami, potrzebujemy czas dla siebie, wyjść i, i wiecie, spędzić czas same ze sobą albo też z koleżanką na kawie, a nie tylko z dziećmi. I ktoś, właśnie miałam to powiedzieć, ktoś sobie pomyśli, Boże, no co to jest w ogóle takiego super wow i w ogóle zajmującego w byciu kurą domową, mamą i tak dalej. No, hm, zostań tą kurą domową, mamą, to wtedy <laughs> pogadamy. Więc tak, mamuśki, nie zapominajcie o sobie. Kto jest Twoim życiowym autorytetem? Wiecie co? I to też jest bardzo trudne pytanie, bo wiecie, mogłabym tutaj zagłębiać temat i tak dalej. Moimi, moimi autorytetami są moi, moi rodzice, ale też chcę tutaj zaznaczyć, że nie wszystko tak jak moi rodzice ja bym robiła. I to nie jest tak, że wiecie, jestem wpatrzona w to wszystko, co moi rodzice robili. Wiecie, ja mam troszeczkę, troszeczkę zupełnie, troszeczkę inne podejście do życia, troszeczkę inne priorytety.
W życiu niektóre się różnią i wielokrotnie w wielu sytuacjach zachowałabym się zupełnie inaczej niż moja mama czy mój tato, ale są oni dla mnie autorytetem z tego względu, że dali nam prawdziwy dom, mi i mojemu bratu, ciepły dom rodziców, kochających się rodziców, coś, na co my patrzyliśmy codziennie. Ja się zawsze czułam jako dziecko bezpieczna i ja po prostu uwielbiam ogólnie słowo dom, ogólnie rodzinę, właśnie dlatego, że moi rodzice wpoili mi do, to do głowy, że rodzina jest zawsze najważniejsza i żeby kochać swój dom, żeby dom, żeby do swojego domu wracać po prostu z takim utęsknieniem i wracać bardzo, bardzo chętnie, bo i, i wiecie, i e, rodzina, po prostu wsparcie e, jest dla mnie najważniejsze i właśnie to wpoili mi moi rodzice i pod tym względem i ze względu na to są moimi e, autorytetami. E, To, w jaki sposób nas wychowywali, właśnie, że za, um, dali nam spokój taki, że mogliśmy się wychować w takim ciepłym, spokojnym domu, bez żadnych awantur, kłótni, z dwójką rodziców kochających się. To jest naprawdę mega, mega ważne dla dziecka i myślę, że tak, myślę, że tyle. A nad resztą się po prostu nie chcę zastanawiać, bo mogłabym gdzieś tam głębiej w to wszystko wchodzić, ale myślę, że myślę, że właśnie rodzice to jest mój taki autorytet. Twoje największe spełnione marzenie. I wiecie co, tutaj też bym mogła siedzieć i ślęczyć i tak myśleć, bo tak naprawdę um, ja Wam wiele razy mówiłam, że ja nie marzę o jakiś, nie wiem, o jakimś wyjeździe, Bóg wie gdzie. Chciałabym, ale to nie jest moje jakieś takie marzenie, że ja, wiecie, yy, dążę do tego, żeby ono się spełniło yy, i robię wszystko, żeby ono się spełniło. Mam takie marzenie, żeby gdzieś tam wyjechać. No, nie spełniło się ono jeszcze, ale może kiedyś. Nie mówię, że nie. Yy, moim marzeniem było zawsze mieć yy, kochającą się rodzinę, dzieci. No więc to moje marzenie się spełniło, powiedzmy, ale e, największe, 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 nie mam takiego największego, największego, po prostu mam jakieś marzenia i właśnie moje marzenie się spełniło o, o tym, żeby mieć rodzinę prawdziwą, taką fajną, e, zgraną rodzinę, e, dzieci, zdrowe dzieci, e, kochającego partnera, który będzie dla mnie wsparciem. No i myślę, że te marzenia to były takie, które się spełniły, a reszta gdzieś tam w głowie jest, ale czy się spełni, to zobaczymy w dalszym życiu. O talentach naszych powiedzieliśmy. Eee, czy pamiętasz, kiedy ostatnio zrobiłaś coś po raz pierwszy i co to było? Hmm, po raz pierwszy, po raz pierwszy, po raz pierwszy. O ludzie, powiem wam, że ciężkie pytanie. Może, wiecie co, tak się zastanawiam, ale normalnie dałyście mi pytania. Eee, czy pamiętasz, kiedy ostatnio zrobiłaś coś po raz pierwszy i co to było? Powiem wam, że normalnie pustka w głowie, serio. Tak się zastanawiam, pewne rzeczy mi wpadły do głowy, ale jednak nie. Nie wiem, może coś mi wpadnie pod koniec, to, to Wam odpowiem. Um, Czy możesz przedstawić swoje tygodniowe menu? Pytam o obiady. Planujesz je wcześniej, czy gotujesz z marszu? Zależy. Naprawdę zależy. Często jest tak, zdarza mi się, że robię sobie taki plan na cały tydzień. Piszę sobie po prostu, rozpisuję obiady, a często jest tak, że gotuję po prostu z marszu. Albo jest tak, że jestem w sklepie i w sklepie sobie myślę, a zrobię to, a zrobię to, a zrobię tamto i kupuję jakieś tam dane produkty. Ja staram się ogólnie, może całego menu Wam przedstawiać nie będę, ale staram się, żeby była i zupa, i było drugie danie, i było coś takiego lżejszego. I na przykład jak w poniedziałek gotuję jakąś zupę, to we wtorek chcę, żeby było drugie, drugie danie. I najczęściej jest tak, że ta zupa z poniedziałku zostaje na wtorek. Możemy ją zjeść, jeśli ktoś ma ochotę, no i też drugie danie. I później po tym drugim daniu i, piję, i zupie, czyli pierwszym daniu, w środę gotuję coś lżejszego. Albo na przykład naleśniki z dżemem, na słodko z serem, z dżemem, albo z danią, w zależności kto z czym lubi, może być banan do tego, po prostu kto co lubi. Często też jest tak, że robię też naleśnika francuskiego. No, może nie jest jakiś najlżejszy, ale jednak nie jest to jakieś tam mięso. No i później po takim lżejszym na następny dzień, czyli na czwartek, gotuję coś mięsnego, albo na przykład makaron, mięso i filet, albo po prostu typowe jakieś tam mięso z ziemniaczkami, z jakąś surówką. W piątek znowu zupka, żeby na sobotę na przykład <laughs> było i w sobotę też jakieś do tego drugie danie lżejsze albo, albo co, albo coś dodatkowego, po prostu na przykład brokuł, nie brokuł, tylko kalafior. Kalafior smażony w jajku i w bułce tartej, zupka nie, z piątku została, no i do tego jeszcze coś takiego. No a w niedzielę zawsze gotuję jakieś takie większe drugie danie, to już często jest tak, że razem gotujemy z Mateuszem w niedzielę, no także tak to, moi drodzy, wygląda. A może coś mamowego, czyli jak wyglądał rozszerzenie diety Ignasia, czy jest niejadkiem, czy zjada z apetytem. I powiem Wam tak, był bardzo dużym jadkiem, uwielbiał. Jadł praktycznie wszystko, co, co ja mu dałam. E, uwielbiał i parówkę jadł, e, i jakąś kiełbaskę, i jadł pomidory, i jadł ogórki, i jadł chleb z szynką, z serem. E, no po prostu z czym mu dałam, czy z serkiem, z twarożkiem, e, dawałam mu twarożek taki mm, grani i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę nie było problemu. Z jabłkami, z kiwi, e, z brzoskwiniami, no z niczym nie było problemu. Od e, momentu, kiedy mieliśmy wszyscy jelitówkę, on w tym czasie też mi odrzucił mleko na kilka dni, później mleko całe szczęście wróciło i zaczęły się problemy z jedzeniem. I teraz tak, chleba, żeby on zjadł chleb, to po prostu jest święto lasu. Kiełbasę zje bez problemu, kupujemy kiełbaskę z kurczaka, albo na przykład parówki z fileta, takie w Lidlu są, one mają bardzo krótki skład. Jogurta raz zje, raz nie zje. Jabłka już nawet czasami nie chce jeść. Kiwi to już w ogóle nawet nic nie mówię. Ogórki kiszone będzie jadł na potęgę, pomidory będzie jadł na potęgę. Całe szczęście nie mam problemu z obiadem, ale żeby śniadanie mu jakieś zrobić, żeby jego zadowolić i żeby on zjadł, to jest po prostu A najlepsze jest to, że wygląda jak wygląda. Pani doktor stwierdziła, że parametry jego wszystkie tam sprawdzała według centyli, to jak dwulatek. No nie wiem skąd, nie wiem skąd, no po prostu stał się teraz niejadkiem. Czy jesteś osobą wierzącą? Tak, jestem bardzo osobą, bardzo, bardzo, ale to bardzo wierzącą. Um, tutaj ktoś napisał, że jeśli ostatnie pytanie jest zbyt osobiste, to nie odpowiadaj. Jestem osobą bardzo wierzącą, wielokrotnie Wam o tym mówiłam. Eee, tak, i myślę, że zostawię to z takim komentarzem. Czy planuję kupić jakieś, nie, robić jakiś inny remont oprócz pokoju Aleksa? Nie, na, na tą chwilę jest najważniejszy pokój Aleksa i już po prostu mój nerw sięga zenitu, jeśli chodzi o to, bo jeszcze tego nie zrobiliśmy. Czy chcesz jeszcze kupić sobie jakieś droższe paletki, to już odpowiadaliśmy. Jak, jak reagują osoby z Twojego otoczenia na nagrywanie filmików na YouTube? Ja z nikim nie rozmawiam na ten temat. Ogólnie Sandra, Martyna wiedzą, <laughs> oglądają też moje filmiki, moje dwie przyjaciółki, a to, czy ktoś ogląda to jest z mojego otoczenia, to tak naprawdę nie chcę powiedzieć, że mnie nie interesuje, no bo no jakoś nie wchodzę po prostu w ten temat. Oglądają to oglądają, nie oglądają to nie oglądają. Jakoś, jakoś po prostu o tym nie myślę. Czy ktoś wie, czy ktoś nie wie, bo myślę, że to bardziej by mnie stresowało. Po prostu robię to, bo lubię. A czy ktoś i jak na to reaguje, to jak komuś się to podoba, to fajnie, jak nie, no to... Ile metrów ma Twoje mieszkanie? sześćdziesiąt siedem, to mówiłam. Jak wygląda teraz Twoja pielęgnacja włosów po rozjaśnieniu? Czy są bardziej wymagające? Eee, nie, chyba raczej nie. One są zniszczone, bo są zniszczone, bo jest to jednak blond. Ja farbowałam często i są, są zniszczone niestety, no ale co zrobić? No nic nie zrobię. Eee, ja teraz je aktualnie troszkę zapuszczam, chcę mieć takiego mm, boba cieniowanego, już sobie wymyśliłam zdjęcie, mam nawet. I właśnie zapuszczam sobie, bo chcę o właśnie tej długości, żeby one były, zobaczyć, chcę zobaczyć, jak będę wyglądała, jak nie będzie mi to pasowało, to wrócę z powrotem do takich krótkich, ale na pewno zostaję przy blondzie, mówię na pewno, na tą chwilę na pewno, bo ogólnie wolę siebie bardziej w blondzie. Już dawno nie farbowałam włosów, muszę właśnie zamówić sobie toner. Um, jak często farbujesz włosy? Pytanie od Scarlett, czyli od Sandry, ale ona to zrobiła specjalnie, bo akurat tego dnia wysyłałam chyba, że farbuję włosy czy coś. <laughs> No, ale farbowałam często farbami tymi z Artego, tak dobrze mówię, to farbowałam co dwa tygodnie, a teraz tonerem farbowałam, co farbowałam. Tonowałam włosy co tydzień, ale można, to zostałam poinformowana, że można, że nawet jest to wskazane, bo one zawierają ceramidy i tak dalej i tak dalej, co włosom jest potrzebne. No, ale teraz już chyba z dwa tygodnie nie farbowałam, muszę zamówić farbę. Jaki jest Twój ulubiony perfum, kochana? Uwielbiam Cię oglądać. Pozdrawiam, ja również pozdrawiam. Jaki jest mój ulubiony zapach? Wiecie co? Ja ogólnie lubię słodkie zapachy, orzeźwiające zapachy, takie zapachy kojarzące się z latem. Nie ciężkie, nie takie drażniące, nie mocne, nie ostre. I jeśli chodzi o takie bardziej oryginalne, bo może o to Wam chodzi, to lubię Lacoste różową, bardzo, bardzo mi się podoba. Christina Aguilera, Christina Aguilera <laughs> ma też taki zapach. Boże, dostałam kiedyś próbkę od kogoś i tak mi się nieziemsko spodobał.
Na, na E nazwa, Boże, nie chcę teraz przekręcać, ale też przepiękny zapach. I jeszcze mia-, dostałam próbkę też od Sylwii, ale to nie znam zapachu, ale nie będę Wam tutaj mieszać. W każdym razie lubię słodkie zapachy. Ja nie inwestuję w zapachy, póki co nie mam jakiejś takiej fazy, że muszę mieć oryginalny zapach. Raczej kupuję te takie tańsze, ale zdarzyło mi się mieć właśnie coś bardziej oryginalnego, no i z tych wybieram, myślę, że Lacoste różową. No chyba tak. Czy jeszcze jakiś ten, jakiś mi się podobał? Chyba nie, ale dobra, wybieram po prostu Lacoste różową, nie będę tutaj mieszała. A jeśli miałabyś wybrać jedną, jedyną paletę do cieni, do oczu, to byłaby to Twoja naj, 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 najlepsza paleta do oczu. Jaka jest? Moja naj, naj, naj? Dlaczego wy zadajecie takie trudne pytania? Ehm, wiecie, co Wam powiem? Naprawdę to jest ciężkie pytanie, bo może wybiorę taką paletę, którą pomalowałabym się um, dzienne makijaże. Wiecie co? Słuchajcie, może będziecie zdziwieni, ale wybiorę tą, tę paletę. To jest Eveline um, Angel Dream, dlatego że jest fajnie napigmentowana, dlatego że posiada cienie, którym ja zrobię makijaż dzienny i zrobię też makijaż wieczorowy, zrobię też makijaż z rudościami, czyli z takimi cieniami i odcieniami, które ja lubię. No i co? No i myślę, że wybiorę tą. Wybrałabym Huda Beauty, ale Huda Beauty nie ma takiego jasnego cienia cielistego. Może ten jakiś super cielisty nie jest, ale jednak jest jasny. Nie ma takiego cienia. W tej palecie właśnie najbardziej brakuje mi takiego cienia i myślę, że postawiłabym na tą paletę, bo naprawdę ma fajny pigment. Jest tania, ogólnodostępna, do tego mówię, kolory są takie, które są trafione w stu procentach, są takie moje, a na przykład w Hudzie, bo jak już rozmawiam o Hudzie, to nie każdy z tych kolorów mi pasuje, bo na przykład te różowe kolory ja akurat je dawałam dziewczynom do próbowania i one sobie próbowały te różowe, ale ja tych różowych na przykład używać nie będę, więc ona nie jest taka moja naj, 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 co nie zmienia faktu, że jej po prostu ją uwielbiam. No, także moi drodzy, tyle. I to chyba wszystkie pytania, kochane moje. Tylko się zastanawiam dalej nad tym pytaniem, co ostatnio zrobiłam pierwszy raz w życiu um, i co to było. Wiecie co, może odpowiem w ten sposób, bo to, to mi przychodzi jedyny do głowy i to, z czym się teraz po prostu biję, to to, że malowałam, ja malowałam, to nie jest pierwszy raz, że ja malowałam, ale malowałam w dużym stresie i to był pierwszy raz, kiedy ja podjęłam się, dzieci biegają, takie wichura dzieci biegają, że ja podjęłam się malowania, robienia make-upu drugiej osobie pod wpływem stresu, bo raczej tego unikam. Ja jak maluję, to staram się być spokojna, bo wtedy wydaje mi się, że lepiej to wychodzi, a ostatnie dwa razy, kiedy robiłam makijaż, miałam stres. Mówiłam Wam to we vlogu, stres związany z wyjazdem Mateusza i po prostu byłam taka zmartwiona tym wszystkim, że nie podołam, nie uda mi się, że po prostu nie będę zadowolona ze swojej pracy, a powiem Wam, że ten stres tak mnie zmotywował, że kurczę, byłam tak zadowolona z makijaży, które zrobiłam, że naprawdę wow. Sama, <laughs> sama po prostu sobie mówiłam, kurczę, wow. I, i też się dziewczynie, którą malowałam, podobało, a to jest największa <laughs> radość, jaka może być. No i powiem Wam, chyba odpowiem w ten sposób, bo nie chcę zostawiać tego pytania bez odpowiedzi, a myślę, że to jest taka sensowna odpowiedź, bo to rzeczywiście był taki pierwszy raz, kiedy ja działałam pod wpływem stresu, pod wpływem stresu i podołałam temu, więc to był taki pierwszy raz. No, więc mogę być z siebie dumna. <laughs> Dobra, kochani, to by było na tyle. Kurczę, chyba długi będzie ten film, co nie? A nie, bo coś przerywałam. Dobra, w- Dobra, kochani, dzięki piękne, dzięki jeszcze raz za zadawane pytania, za fajne pytania. Niektóre były naprawdę trudne. E, mam nadzieję, że pierwsza część Wam się podobała. Dzisiaj taka druga, spokojniejsza. Mam nadzieję, że za bardzo tam chłopaki nie przeszkadzali. E, pięknie Wam dziękuję za uwagę i ściskam mocno buziaki. Hej!